Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na wrzesień 2020 roku dla osób spod znaku barana. Od razu powiem, że ta przerwa, która jest między tymi znakami, które już rzuciłam, i tymi, proszę Państwa, wytłumaczę coś. To nie jest tak, że tarota można kłaść taśmowo. To tak nie jest. Jeżeli ja daję z siebie energię, to przeze mnie jakoś to przechodzi ta energia. Nie da się tego robić na akord. Państwo widzicie, że ja nie wrzucam bardzo dużo nagrań, ponieważ robię codziennie czytania prywatne, to energicznie, energetycznie wyczerpuję. I po prostu, jeżeli Państwo chcecie mieć rzetelnie postawione karty, czy to prywatnie, czy tutaj na YouTube, musicie wiedzieć, że to nie jest tak, że jestem w każdej chwili w stanie usiąść do kart. To tak nie działa. Po prostu jeżeli ktoś to robi z serca, z siebie, nie będzie tego robił taśmowo. To tyle gwoli <laughs> wyjaśnienia, że nie pojawiają się od razu następne znaki, ale chyba Państwo chcecie mieć karty takie z wnętrza, że tak powiem, czy interpretację kart, niż po prostu ciach, ciach, ciach i następne, i następne. Dobrze, to tyle tytułem wstępu. Co dalej? Proszę Państwa, to będzie prognoza ogólna na wrzesień dla baranów, które mają nie tylko słońce w tym znaku, ale także księżyc, Wenus lub ascendent. Natomiast jeżeli do kogoś nie trafi to czytanie albo po prostu nie podejmuje w tym czytaniu spraw, które Was dotyczą, i ktoś chciałby czytanie indywidualne albo odpowiedź na swoje indywidualne pytania, proszę o kontakt mailowy, tam się możemy umówić na czytanie prywatne. Mail tarotdoradca pisane razem @gmail.com, znajduje się również w opisie filmu. To tyle, co na razie pamiętam. Bardzo dziękuję za Państwa obecność na kanale, za Państwa komentarze, które są niesamowite. Jest tyle ciepła, tu jest tyle tej komunikacji, tyle dobrej energii. Jestem po prostu bardzo wdzięczna za takich fantastycznych widzów, za subskrypcję, oczywiście za dzielenie się, za lajkowanie. Osoby, które chciałyby wesprzeć również moją pracę na kanale, proszę o wpłaty, nawet najmniejsze, to jest dla mnie istotne, bo ja mogę wtedy się zająć tutaj czytaniem, które jest dla wszystkich. I numer konta również znajduje się pod filmem, natomiast on od 1 września będzie inny, ale to oczywiście wtedy postaram się pozmieniać w jak największej ilości filmów. Dobrze, to tyle tytułem wstępu, to było konieczne. Wiecie Państwo, że nie robię długich wstępów, ale dzisiaj Dzisiaj chciałam parę rzeczy przekazać. Czytanie będzie trochę w innej formie, co było w przeszłości, co jest i co będzie. Zobaczymy, jak to się Państwu spodoba. Co dla barana, co było w przeszłości. Cesarzowa, <clears throat> szóstka monet i ósemka kielichów, ale chyba tu jest troszkę za ciemno. Zaraz zobaczę, jak to Państwo widzicie w kamerze. Nie wiem, czy to coś pomogło. <laughs> Okej. Dobra. Wierzcie mi na słowo, cesarzowa, szóstka monet, ósemka kielichów. Pierwsze, co mi się rzuca tutaj w oczy, to są sytuacje, kiedy ktoś odchodził z sytuacji, relacji, rodziny, związku, pracy, który dawał mu stabilizację. To było stabilne, mieliście taką pozycję mocną, pozycję praktycznie nie do ruszenia, że tak powiem, było. Co oznacza szóstka monet? Dawanie i branie. Czyli załóżmy, że jesteśmy pracownikami, wykonujemy swoją pracę, za tą pracę dostajemy odpowiednie wynagrodzenie, tak? Załóżmy, bo tutaj też jest w cesarzowej jest karta żony także. Więc, nie wiem, jesteśmy w związku małżeńskim, wiadomo, że jest wspólne zarządzanie pieniędzmi, czy wspólne dorabianie się, tak? I to jest ta równowaga finansowa, ale od czegoś tutaj odchodzicie, odeszliście być może też jest jakieś, albo było takie przemyślenie, że coś już nam nie gra w tym. Mimo że wygląda to tak bardzo stabilnie, nie do ruszenia, tak? Ale proszę Państwa, na samej, że tak powiem, materii nie da się oprzeć żadnej relacji, czy to zawodowej, czy właśnie prywatnej, czy małżeństwa. Jeżeli brakuje czegoś jeszcze, a tu wygląda, że mogło, jakby macie poczucie czy uczucie, że to już nie jest dla Was, to mogliście mieć takie przemyślenia, taką chęć zostawienia czegoś za sobą. Co teraz? Co obecnie? 7 buław, paź buław, wasza, absolutnie wasza energia, aktywność. Oj, to jaka aktywność? Proszę Państwa, 7 buław mówi o tym, że bronimy swojej przestrzeni, bronimy swojego zdania, obstajemy przy swoim, nie pozwalamy sobie wmawiać czegoś, nie pozwalamy sobie niczego narzucać.
Wy chcecie po swojemu, wy chcecie ruszyć do przodu. Widać, że jest takiej jakiejś stabilizacji. Właśnie nie chciałabym tego nazwać stagnacją, bo to są fajne karty i niektórzy tego w życiu pragną, że chcą mieć stabilną sytuację, ale wy jesteście ogniem, wy jesteście po prostu energią, wy jesteście do przodu zawsze i może się pokazywać, że nawet jeżeli to było tak obiektywnie w porządku, czyli nie wiem, mam solidną pracę, zarabiam, nic właściwie mi nie brakuje, no ale jednak jakiegoś tu powera, jakiegoś, jak się to mówi, tego coś brakuje, tej iskry, tej, nie wiem, tej weny, coś wam tutaj musi nie pasować, musicie zawsze do przodu, tak? I się pokazuje, że wy nie dajecie się zatrzymać przez argumenty typu, no ale czego ty właściwie oczekujesz, czego ty właściwie chcesz? No masz solidnego męża, masz solidną pracę, masz stabilizację, o co ci właściwie chodzi? O to chodzi, że nie jestem w tym sobą, nie czuję się w tym sobą, potrzebuję dalej, potrzebuję do przodu, potrzebuję coś zdobywać, potrzebuję do czegoś jeszcze dążyć, tak? I dlatego tu wy tutaj ruszacie z kopyta. No po prostu to jest rydwan, że aż się kurzy za tymi końmi, bo po prostu wy w paziu buław to jest przejmuję pałeczkę i ruszam z czymś nowym, tak? Chcecie czegoś nowego, czegoś świeżego. To jest właśnie taka świeżość. Energia działania jak najbardziej znaków ognistych, natomiast taka świeżość. Dla niektórych w centrum czytania mamy dziecko i jeżeli tutaj ktoś, któraś z pań była w ciąży, zresztą nawet jeżeli panowie mnie słuchają i spodziewaliście się dziecka w związku, no to tutaj teraz jakby będzie w centrum maleństwo, tak, bo tutaj była ciąża, to ewidentnie się pokazuje. Natomiast proszę Państwa, cesarzowa to nie tylko ciąża, to już jest po prostu też matka, która nawet może mieć starsze dzieci. Więc jeżeli macie starsze dzieci, które nawet i dorosłe, które jakby Was bardzo absorbują, to to też się może tutaj pokazywać. I co w przyszłości? As buław, no jest Wasza energia, absolutnie. To jest energia bardzo takiej dużej aktywności, działania, parcia do przodu, pójścia za swoim pomysłem. O, jeszcze jedna sprawa. Karta cesarzowej mówi o nowych pomysłach, o tym, że mamy jakąś ideę, chcemy ją po prostu gdzieś tutaj zasadzić, tak, żeby z tego wyrosło jakiś pomysł i Wy naprawdę to robicie. Naprawdę za tym idziecie, idziecie za głosem swojej intuicji. Proszę Państwa, każdy jest, każda, jakby to powiedzieć, ponieważ mamy w tarocie cztery żywioły. Mamy ogień, wodę, ziemię i powietrze. Proszę mi wierzyć, że to nie jest wszystko jedno, z jakiego znaku jesteśmy i nie każdy do wszystkiego jest stworzony, nie każdy do wszystkiego się nadaje i dobrze, bo mamy różnorodność i oczywiście jeden będzie pracował w banku, drugi będzie aktorem, a trzeci będzie pilnował nasze dzieci albo go, nie wiem, nie wiem, w przedszkolu, w żłobku, albo nie wiem, gotował pyszne obiady na zapleczu restauracji. Każdy jest do czegoś innego stworzony i każdy jest potrzebny. Więc nie możemy mówić, a ten to to, a ten to tamto. Tak, wy jesteście do działania stworzeni, po prostu do takiego no, parcia naprzód. Wy przecieracie prawdopodobnie często szlaki i As buław mówi o tym, że wy coś nowego zaczynacie. Jakiś pomysł się urodził, który teraz w was tutaj no, zaczyna nabrzmiewać i chcecie po prostu z tym iść do przodu. Rycerz kielichów. No zaraz zobaczymy, co tu jeszcze może być. I koło fortuny. Więc tak, to co w przyszłości, dwie sprawy mi się pokazują. Zarówno takie emocjonalne, związkowe, uczuciowe, jak i w ogóle działanie jakiekolwiek. Jeżeli macie jakiś pomysł i chcecie coś zrealizować, jakiś nowy projekt, może jeszcze macie pewnego rodzaju wahania, ale nie wahania, czy to zrobić, tylko takie jakieś emocje skrajne możecie mieć, bo to jest rzeczywiście taka energia tutaj, mówię, tego ognia, tej iskry. I możecie na razie jeszcze takie skrajne emocje, czy chwiejne emocje przeżywać. Natomiast ewidentnie nie zawracacie z obranej drogi, bo koło fortuny mówi o tym, że coś już się zaczęło rozkręcać. Zaczęło się, bo coś zostawiliście za sobą, ruszacie z miejsca i to się zaczyna naprawdę obracać, obracać, obracać i to będzie się rozpędzało, tak? Będzie przyspieszało. Natomiast jeżeli chodzi o związki, relacje, to powiedziałabym bardzo ognisty romans może tutaj być. Romans, który nie musi być tylko romansem stricte, może się rozwijać do takiej relacji bardziej stabilnej, poważnej. Natomiast jest to prawdopodobnie teraz oparte głównie właśnie, nie wiem, gdzieś wakacje jakieś mi się tutaj kojarzą, że to jest takie właśnie powiedzmy w atmosferze relaksu, wypoczynku, urlopu, no to wiadomo, że ta chemia szybciej zadziała i tutaj może się pojawić dużo takich emocji, ale też jest seksualność, jest ogień, jest przyciąganie, chemia i to się może też rozkręcać. Zobaczymy, jak tutaj nam doprecyzują się niektóre rzeczy. Oczywiście, tak jak powiedziałam, nie ma takiej opcji, żeby wszystkim to samo pasowało. Tak samo jak na przykład Państwo oglądacie kanały astrologiczne, niektórzy z Państwa, i będzie na przykład dla jakiegoś znaku, załóżmy dla barana, będzie horoskop na jakiś miesiąc. No nie ma tak, żeby wszystkie barany miały to samo, dlatego że jesteście baranem słonecznym, a macie różne ascendenty, w różnych znakach macie W różnych znakach macie Wenus, czyli uczuciowe sprawy, sprawy finansowe będą już inaczej mogły wyglądać, więc nie będzie to też tak samo dla każdego. I Państwo sobie z tego zdajecie sprawę. Tak na marginesie polecam kanał Astrologia oczami Anny i w ogóle Anię polecam, korzystałam sama, także polecam. Dobra. Dobra, jakie Wy tu macie pomysły i czego dotyczy ta cesarzowa? 9 mieczy. W roli tej matki, żony, pracownicy, nawet i szefowej, wy się troszeczkę zaczęliście dusić. Dlatego to, co powiedziałam, że coś, co dla innych jest stabilizacją, dla Was mogło być już stagnacją. I dlatego to jest, mówię, tego coś brakło. Dosłownie nie mam innego określenia. Ktoś powie, no ale o co Ci chodzi? No nie wiem, no coś mi już nie pasuje. Mogło to być związane z pracą, odejście z pracy. Natomiast proszę pamiętać, że karta ósemki monet to nie jest tylko praca zawodowa, to jest też praca nad czymś, czyli nasze zaangażowanie w coś, nasza aktywność dotycząca czegoś, tak? Okej, bronicie swojego zdania, bronicie swojej przestrzeni, walczycie o swoje, bronicie swojej też wartości, swojego poczucia własnej wartości, tak chciałam powiedzieć. Proszę Państwa, 9 monet to jest spełnienie marzeń. Wyjdziecie za swoim marzeniem i nie dacie się przekonać komuś, że to, co było stabilne, to jest dla Was nie, bo Wy chcecie więcej. Gdybyśmy po prostu zawsze stali w tym samym miejscu, ludzkość gdyby stała w tym samym miejscu, byśmy dalej w jaskiniach mieszkali, tak? Co nowego tu się zaczyna u Was, czego to dotyczy? Bardzo jest to coś, ten projekt, ten pomysł jest na bardzo początkowym etapie. Pokazuje się komunikacja, pokazuje się dużo tutaj z internetu, no ale dzisiaj właśnie w zasadzie wszystko jest przez internet. Możecie zbierać informacje, rozmawiać z innymi, komunikować się na temat, jak to zrobić, jak to zacząć, co zadziałać, ale też z internetu wyszukiwać wiadomości na ten temat, który Was interesuje, tak? No i mówię, poszły konie po betonie, oj tak, oj tak. Powiedziałabym, że idzie to w takim kierunku level wyżej, ale też, żeby było dla Was coś stałego. To nie znaczy, że jakby teraz to będziecie już szaleć, zostawiliście pracę i ruszacie na wycieczkę dookoła świata i niech się dzieje co chce. Nie. Po prostu chcecie czegoś lepszego, lepszej pracy, czyli jeżeli w tej pracy zarabiam 2000, to w następnej chcę zarabiać 4. I tej wersji się trzymajmy, tak? No jest paź kielichów. Czyli powiedziałabym, że dla większości będzie to jednak dotyczyło spraw no, romansu, bo to kogoś nowego poznajecie. Może być młodszy od Was, ale niekoniecznie paź kielichów jest to młoda osoba, ale to też jest takie zakochanie, takie pierwsze motyle w brzuchu, takie jeszcze dreszcze, coś nowego, coś świeżego. No i paź dojrzewa do rycerza. Rycerz to jeszcze nie jest stabilna relacja, to nie jest jeszcze takie coś, ale za tą energią Tej pasji, tej bliskości zarówno emocjonalnej, jak i też cielesnej idzie to, że dojrzewamy i ten związek, no zbliżamy się do siebie, tak? Związek rozwija się. Paź buław, no, paź buław. No jest, no jest, no dzieje się, no będzie się dziać, emocjonalnie się będzie dziać, związkowo, a przynajmniej romansowo. Nawet jeżeli ktoś od razu nie chce tutaj jakichś relacji takich, że mam mieszkać z kimś i od razu, nie wiem, już myśleć o przyszłości, to przynajmniej romans gorący jeszcze. Słuchajcie, ale wy macie tutaj wyjazd w świat albo pokazanie się światu. No coś się... No dostajecie, tak jakbyście, nie wiem, wyjechali gdzieś i po prostu skrzydeł dostajecie, oddech nowy łapiecie, jest karta świata, fantastyczne pokazywanie się, czy to ludziom w ogóle, czyli na przykład, nie wiem, siedzimy w jakiejś takiej określonej sytuacji, w relacji, w której nie ma takiego życia już to jest takie bardziej rutynowe, tak tutaj dostajecie powera. Jeszcze jedna sprawa, jeżeli wyjechaliście ze swoim partnerem stałym na jakieś wakacje, zresztą nawet to nie musi być wyjazd, bo jest tutaj rydwan, ale to nie musi być oczywiście wyjazd, to przewiduję tutaj, nie wiem, czy to teraz jeszcze te temperatury, które były, czy wrzesień ma być ciepły, czy coś, ale widzę tutaj cały czas ten wakacyjny jeszcze taki klimat. Może być w stałej relacji, relacji sprawdzonej, taki nowy impuls. Ten impuls może wyjść od Was, ponieważ to jest ewidentnie ogień, niezależnie od tego, z jakim znakiem jesteście, dlatego może być takie odświeżenie w relacji stałej. Chciałabym być dobrze zrozumiana. Niektórzy mogą odejść z relacji, ale dla niektórych to odejście może oznaczać odejście z pracy, tak? Więc szukanie nowych pomysłów. Zdecydowanie jakiś świeży powiew powietrza, powiew świeżego powietrza w Waszej relacji też może być. Widzę to z wyjazdem, ale oczywiście nie jest to konieczne, żeby to było wyjazd. Karta świata mówi o otwarciu się w ogóle także na swojego partnera. Rada dla Was na wrzesień. No i cóż ja tu widzę? Magik. Magik to znaczy, że wszystko możecie. I tutaj widać, no powera macie takiego, że no to jest wasze, wy się w tym czujecie dobrze, w takiej energii działania. Stagnacja jest nie dla Was. Oczywiście każdy potrzebuje chwili wyciszenia, odpoczynku. Wy też, ale po prostu potem się podnosicie i mówię, ruszacie od razu z piskiem. Tutaj nie ma takiego powolnego rozruchu jak u znaków ziemskich, tylko jest taki power, ruszam od razu z miejsca, wstaję, po prostu biorę głęboki oddech i ruszam do przodu. I magik mówi o tym, że to, co sobie zaplanujecie, to, co macie w głowie jako Waszą nową ideę do zrealizowania, jesteście w stanie absolutnie zrobić, bo macie i możliwości, i chęci, i umiejętności przede wszystkim, i wszelkie narzędzia i sprzyjającą energię do tego, żeby to zrealizować. Tego Wam życzę. Życzę pięknego września. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.